Dobra, mam pomysł na y, odcinek.
O, siema kamerzysta.
Siema, siema. Mam taki pomysł.
Jak?
Zrobimy pranka na Pandorze, że y, odchodzimy z kanału.
No. No dobra.
Ja ogólnie powiem, bo ja ogólnie mam dużo pieniędzy, ale za mało fejmu jest i ja no nie mogę być w takim y, otoczeniu, bo jestem zbyt mało popularny. A ty, to co?
Ja powiem na odwrót, że ja mam za dużo fejmu, ale za mało pieniędzy.
A, no tak, dostajesz pięćdziesiąt złotych na trzy miesiące.
Ale sobie... No.
Zapomniałem. <laughs> Sobie tak.
Dobra, kto to mówi? Wróciłeś dopiero do kanału.
Ja mam więcej pieniędzy od ciebie, dobra, chodź. Tak.
Pan, ja mam pieniądze, ale Pandora ma jeszcze więcej. I trzeba go wydoić z tych pieniędzy.
A tak.
Pandora, mam informację.
No o co chodzi?
Odchodzimy z kanału.
No, odchodzimy.
Ale jak to?
No.
Ty mi za mało płacisz. Chłopie, ja ledwo żyję na miesiąc. Na miesiąc. Tysiąc złotych na trzy miesiące ma być.
Ale nie wziąłeś... Ale nie...
Albo inaczej nie.
Nie wziąłeś pod uwagę tego, że cię wyciągnąłem z kasy brukowej. Znaczy byś zamarzł.
Dobra. No, przeszło to przeszło. A kamerzysta?
Ja też odchodzę. Za mało fejmu. Jestem zbyt mało popularny. Masz mnie oznaczać na Instagramie trzy razy dziennie, bo inaczej odchodzę. W dupie to mam.
Co kurde? Aha. Ale ja mu nie będę więcej płacił. Nie dam mu tego.
No to jak nie będziesz do mnie tego płacić, to my odchodzimy z tego kanału.
Aha.
Znaczy mi.
Nie, ale jak to? Przecież tobie płacę pieniądze duże.
No ale nie ma fejmu, człowieku. Ja wychodzę.
A tobie co? Dałem fame.
Ale ja mam to opinię.
Co, zegarkami chodzisz złotymi, o?
No właśnie.
Ale...
Zegarki złote, telefon nowy,
O. Tutaj telefon, jaki... Portki.
Ten...
portki, a my co?
A my co?
Żremy chleb z ogórka.
Bieda. On, on biedny, a ja za mało fejmu.
Jedzenie macie, dom, macie wszystko, o co chodzi?
Człowieku, ja. Wychodzimy stąd. Dobra, wychodzimy.
Nie, koniec.
Nie da się dogadać z wami. Wychodzę.
Nie wiem, jak to się stało, nie wiem, czemu odeszli. No ale trudno, mogli mi chociaż ostrzec, nie? To bym znalazł kogoś innego na ich miejsce, no ale co mam robić teraz? Może sobie sam poradzić, nie wiem. Takie smutne, no ale co mam robić?
Dobra, ochroniarz. Idziemy, powiemy mu, że to jest prank. Chodź, chodź.
No dobra.
Bo załamany jest.
Dobrze.
To był prank! To był prank!
Nowy prank! It's a prank, bro!
Co kurde?
<laughs>
Już się bro!
Co kurde? Jak to?
To prank!
Serio?
Dobrałem się jak dziecko!
Tak, <laughs> dziękuję bardzo. To jest to.
Tak.
A czyli nie narzekacie na pieniądze?
Nie, ja narzekam ciągle.
Narzekamy.
Ale jednak nie odchodzicie, tak?
Nie odchodzimy.
A, to, to jest.
Nie mam nigdzie gdzie